Cześć, to jest moja kolekcja, no można powiedzieć moja kolekcja telefonów. Przedstawiam moją Nokię yy, trzydzieści cztery dziesięć. Już działa.
Przepraszam, że się wtrącam, ale nie myślałaś o tym, zamieszkać z Robertem?
Oj, mamo, jest jeszcze za wcześnie.
Działa.
No wiesz, w tych czasach zajmowanie dwóch kawalerek.
No nie zadzwonisz do niej, bo ona ma starą kartę SIM z T-Mobile i ma tam logo tak tak napisane.
Jak będzie głodny, to wtedy.
Jak myślisz, może być tam
E, Nie może do niej zadzwonić, bo ma taką starą kartę z T-Mobile. Tu się takie podświetla tutaj na zielono, ale tu u mnie jak widać to jest na żółto. No ma takie podświetlanie, um, podświetla.
Próbowałaś ją zatrzymać?
Podświetla się. Tutaj można,
W naszej dzisiejszej wizycie tutaj w tym pięknym mieście.
nie można zadzwonić do nikogo.
Zachęcamy, żeby Elbląg poznać bliżej, żeby go odwiedzić, bo warto.
Kiedy myślimy o letnich wakacjach, trudno sobie je wyobrazić bez sportowych atrakcji.
Tylko ją to wyłączyć.
Pływamy, próbujemy swoich sił w różnych dyscyplinach sportu i bardzo dobrze, bo my zachęcamy do tej aktywności na świeżym powietrzu. Korzystajmy z pięknego polskiego lata.
I korzystajmy z naszego gościa, który właśnie opowie o tych wszystkich atrakcjach.
Tak jest.
Wojciech Minkiewicz, Grupa Wodna. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie. Sporo się dzieje w tle, więc pytamy, panie Wojciechu, czego Elbląg słynie, jeżeli chodzi o możliwość uprawiania tego rekreacyjnego sportu wodnego?
No działa. Tu widać. No ta Nokia działa. Jest w fajnym stanie. Y.
Miejsca, miejscowości, które
Tutaj znowu zrobiłem jakąś kolekcję.
ten potencjał.
No dobra, wszystkie telefony są w dobrym stanie, no to dziękuję za film.
Zachęcić młodszych, starszych do aktywności na
No i papa. Jeszcze tylko się przyjrzcie mojej kolekcji telefonów.
łódki typu Omega, optymisty dla dzieciaków, łodzie motorowe, które można wykorzystać bez patentu, także też z turbinką takiej.
Są Samsungi, dzidex. No i to są moje wszystkie telefony, ale jeszcze dostanę kilka innych i jeszcze wiele chyba innych. No to papa za film.
Oprócz tego rowery wodne, kajaki.
Pa.